Pozdrawiamy Państwa serdecznie i witamy na stadionie Wanda Metropolitano we wschodnim Madrycie, niedoszłym stadionie olimpijskim, gdzie no 60 kilka tysięcy kibiców czeka już na początek dzisiejszego spotkania. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Szwecja zmierzy się z Danią.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Oto skład pierwszego zespołu na to spotkanie. Tradycyjne 1-4-4-2 zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Stadion Wanda Metropolitano powstawał w bólach. Pierwotnie w 1994 roku uruchomiono tu 20-tysięczny obiekt lekkoatletyczny, ze względu na kształt trybuny znany jako Peineta, czyli grzebień. Po gruntownej przebudowie od 2017 roku stadion stał się nowym domem dla Atletico Madryt.
Nie każdy wie, że w marcu 2019 roku pobito tu światowy rekord frekwencji na meczu kobiecej piłki klubowej, gdy zmagania żeńskich drużyn Atletico i Barcelony przyszło podziwiać ponad 60 tysięcy kibiców.
Pierwszy gwizdek. Wanda Metropolitano to stosunkowo nowy obiekt, ale wiemy, że stadion Atletico zawsze tętni emocjami. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Poulsen! Co zrobi Poulsen? Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Znakomite zagranie na dobieg. Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Tuż obok bramki! Kto by przypuszczał, że to będzie strzał?
Na pewno było to zaskakujące, ale jednak szanse na powodzenie były niewielkie.
No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy.
Yusuf Poulsen. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Rywale naciskają. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Ibrahimowicz! Wspaniale teraz broni bramkarz. Naprawdę pokazał klasę. W pole karne, głęboko teraz. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Thomas Delaney. Mikkel Damsgaard. Højbjerg. Piłka do Wasa. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Dobra piłka na dojście. Forsberg z piłką przy nodze. Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Delaney. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Delaney. Thomas Delaney. Podanie do Mæhle. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Joakim Mæhle. Podanie do Poulsena. Out po tej udanej interwencji. Dobra sytuacja na centrę. Słaba centra. Bramkarz bez trudu chwyta. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Dobra Poulsen! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Źle wykonany ten rożny. Piłka złapana. Dobrze go tam wypuścił. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
No i przecina ten centrę. Wybija. Dobre przerwanie akcji rywala. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Nie była to najlepsza połowa w jego wykonaniu. W drugiej oczekujemy od niego więcej. Pierwszy gwizdek. Wanda Metropolitano to stosunkowo nowy obiekt, ale wiemy, że znakomite zagranie. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Rozwijała się tutaj groźna akcja. Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Piłka w mur. Rozczarowanie dla strzelca. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie?
Ibrahimowicz bierze rozbieg. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Na ekranach teraz ponownie oglądamy, jak piłka wpadła do siatki po tym strzale z 11 metrów. Warto docenić precyzję tego uderzenia, które wylądowało nisko, blisko słupka.
No to mamy 1-0. Isak ma piłkę. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
Reprezentacja Danii pilnuje posiadania, nie daje powąchać piłki rywalom. Tylko co z tego, że mają większe posiadanie piłki, skoro mają mniej bramek od rywala? Może po prostu... Spójrz, to może być bramka.
No i znowu są przy piłce. Próbuje teraz szczęścia, ale strzał zablokowany. Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie. Mają teraz dwie bramki przewagi.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. No to mamy 2-0.
Nieprzepisowe zagranie i to bardzo nieładne, a ma już przecież na koncie żółtą kartkę. Nie było to najrozsądniejsze zachowanie z jego strony, bo miał już na swoim koncie żółtą kartkę.
Tak, Tomku, może teraz mówić o sporym szczęściu, ale musi uważać.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Z rzutu wolnego, krótko, do kolegi obok. Poulsen staje przed szansą. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Nie wrzucają, krótkie podanie. Z tego dośrodkowania nic nie będzie. Mają teraz szansę na kontratak. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Tym razem szybkie rozegranie. Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone. I mamy kolejny rzut rożny. Piłka oddana przeciwnikom. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Dobra centra w szesnastkę. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Wyszedł sam na sam, uwaga! Wciąż jest groźnie. No i gol! 3 bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie, ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Yusuf Poulsen. Dobra ta interwencja. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Zlatan Ibrahimowicz. Zablokowany ten strzał. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Højbjerg. Mikkel Damsgaard. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. I teraz bramkarz na dużym luzie. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ obrona teraz! I to by było na tyle, proszę Państwa. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców odnosi zwycięstwo.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.
Z taką doskonałą formą prezentowaną dzisiaj na boisku spokojnie może zaliczyć wieczór do udanych. Sztabowi i kibicom z pewnością też to się podobało.